Ja dzisiaj jeszcze troszkę inną migawkę z rejonu rynku. Tu jest perspektywa ulicy Grodzkiej od rynku. No i widać, że tu się dużo, dużo dzieje, prawda, ludzi nie brakuje. No a teraz w odwrotną stronę, w kierunku właśnie rynku, jest bardzo ładna perspektywa. Tu mamy kabaret na żywo, prawda, Dom Polonii, tradycje z wierzynkiem. I mnie się bardzo podobają zawsze te drzewa kolorowe na tle kościoła świętego Wojciecha i sukiennic, i tudzież kwestie ratusza. Proszę bardzo, tu mamy słodkiego wierzynka, a tam prawdziwego dalej wierzynka, prawda? No tu jest w słodkim coś chyba już zamknięte. Nie, jeszcze coś tam się dzieje, bo tu jest restauracja Tradycja. No, a tu jest restauracja Wierzynek od 1364 roku, proszę Państwa, Wierzynek. No. I ładnie tu jest wszystko udekorowane. Ludzi widać raczej brakuje. No tu jakiś znów Grand Grill. Też nic nie widzę, żeby to było coś specjalnego. No ceny raczej są specjalne, tak. No i tutaj widać, że pełno jest różnych. O, stąd znów ładnie to wygląda. I wieża ratuszowa, i następne drzewka, prawda, świecące. No i tutaj zawsze mi te się podobają te kawiarnie. Kawiarnie ogrzewane <laughs> gazem, tylko ludzi coś nie widać dzisiaj. Na ulicach pełno, natomiast w tych kawiarenkach niedobitki, bo publiczność widocznie poszła tutaj na kiermasz, na grzańca, na grzańca. Prawda, tu jeszcze przebija wieża mariacka. No i tak z innej strony chciałem pokazać. No jeszcze ktoś tu tam siedzi, ale są dosłownie niedobitki. No ładnie wyglądają te kawiarenki, <laughs> tylko że właśnie są puste lub pustawe. Tam widać, że jest ten kiermasz. Tutaj nawet chyba ktoś stroił Mikołaja. Nie wiem. No w tej z kolei ogrzewanej polowej kawiarence jest już wyraźna ilość ludzi. I zwłaszcza mi się podoba ta siedmioramienna gwiazdka, więc ją tutaj pokazuję. No lepiej widać kościół mariacki i kościół świętego Wojciecha, tudzież tam te drzewka. No stąd z boku też bardzo ładnie sukiennice wyglądają.
Więc to by było na tyle. No tu jeszcze ta specjalna świąteczna dekoracja. No tam też następna znów. No tych kawiarenków ogrzewanych na tyle pełno, że trudno się dziwić. O, tu trochę inna siedmioramienna gwiazdka. Proszę bardzo, inna wersja. Na tyle dużo jest tych wszelakich ogrzewanych kawiarenek i kiermaszów, że nie ma się co dziwić. Tam jeszcze następny widać, że się nie ma co dziwić, że w kawiarenkach ludzi brakuje, no bo wybór jest dość szeroki. Więc to by było dzisiaj na tyle. Amen.